Nie rękę, głowę.
Mhm.
Przełóż nogę. Tak. Atakuj rękę.
Ej, to jest brabo czy brawo?
Brawo.
A dozwolone jest na kręgosłup?
Trzeba to tak robić, żeby ucisk był na bok szyi. Wtedy jest dozwolony.
No to właśnie na kręgosłup daję.
Ja wiem, ale ja nie cisnę tego do końca, bo...
Znaczy mówię o Wojtku.
A, no tak, no.
Właśnie, o!
Silny, no. Młody nogę ma. Śpisz i podajesz mu rękę.
Z głowy.
No i dalej, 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 dalej. Jamy.